Halo, halo, dzień dobry. Pókiśmy miecze, pałasze i kordy nosili, nie baliśmy się ordy. A gdy nastały karabelki i czeczugi, nie orzą na Ukrainie pługi. Proszę Państwa, tak mniej więcej Wacław Potocki, pełny cytat Państwu przytoczę w dziale społeczności. Tak Wacław Potocki, pisarz sarmacki, ale też i tęgi wojskowy, proszę Państwa, osoba, która rzeczywiście na wojnach bywała. W połowie XVII wieku Wacław Potocki jak najbardziej bił się z kozakami. Także jest to człowiek, który nie pisze o mydle i powidle, tylko pisze o rzeczach, które rzeczywiście widział na własne oczy. Proszę Państwa, ale tak, zacznijmy może od początku. Generalnie szable w typie węgierskim, węgierki właśnie przychodzą do Polski w czasach króla Stefana Batorego. Możemy mówić o pewnego rodzaju madziaryzacji szabel w ówczesnej Rzeczypospolitej. To są szable mniej więcej z przełomu XVI i XVII wieku. Z czasem węgierki ewoluują, dochodzą różnego rodzaju łańcuszki, skracają się, proszę Państwa, krzyże przy tych szablach, skracają się rękojeści. Z czasem dodawane są do węgierek paluchy, a z czasem przy węgierkach zawija się długi krzyż właśnie w formę litery L, pojawia się paluch i tak się tworzy charakterystyczna tylko dla ziem polskich tak zwana L-ka, szabla czysto polska. To są lata mniej więcej 40., 50. XVII wieku. I proszę Państwa, tak mniej więcej wygląda ewolucji szabel, które nazywamy w polskiej historii szablami polsko-węgierskimi. Jest to ewolucja trwająca mniej więcej właśnie do połowy XVII wieku. Później ta szabla L-ka też się oczywiście zmienia, ale mnie najbardziej interesuje właśnie czas połowy XVII wieku. Oczywiście, proszę Państwa, przy bokach polskich żołnierzy można też znaleźć inne szable, szable zdobyczne, szable na przykład tureckie, szable w typie kilidża, w typie właśnie wschodnim. Oczywiście jak najbardziej na portretach polskiej szlachty czy polskich wojskowych możecie Państwo właśnie znaleźć też takie szable. O tym wszystkim możecie Państwo oczywiście przeczytać też w mojej książce Sztuka krzyżowa szablą i walka inną bronią białą w dawnej Polsce od XVI do XVIII wieku. Książka w formacie jest elektronicznym. Link do zakupu książki znajdziecie Państwo w tytule pod filmem. I proszę Państwa, tak mniej więcej wygląda sytuacja do połowy XVII wieku, ale Wacław Potocki, proszę Państwa, wyraźnie nam daje do zrozumienia, że w połowie XVII wieku następuje swego rodzaju mocna orientalizacja polskich szabel i oprócz szabel w typie polsko-węgierskim pojawiają się też szable inne, proszę Państwa, bo jest mowa właśnie o karabelkach i czeczugach, proszę Państwa. I rzeczywiście w połowie XVII wieku, czyli wtedy, kiedy na Ukrainie nie orzą pługi, prawda, czyli jest mowa o tym, że wybucha wielki bunt kozacki i rzeczywiście te kresy wschodnie Rzeczypospolitej nie przynoszą <laughs> dochodu ekonomicznego, prawda, szlachcie i magnaterii, oczywiście tamtejszej, nie orzą te pługi, no to właśnie to jest tamten czas, proszę Państwa, czyli właśnie połowa XVII wieku i właśnie w tamtym czasie do Polski mocno przychodzą karabelki i czeczugi. Oczywiście czeczuga przychodzi najprawdopodobniej od właśnie Tatarów, gdyż jest to szabla w typie tatarskim. Jest to szabla właśnie używana często przez Tatarów. Zamiennie używany jest, proszę Państwa, ten zwrot. Ordynka i czeczuga, oczywiście te szable się nieznacznie różnią. Ordynka jest w typie bardziej bojowym, czeczuga jest w bardziej typie ozdobnym, ale jeśli chodzi o ogólny kształt i charakterystykę tej broni właśnie tatarskiej, ordyńców, to właśnie wygląda właśnie w ten sposób tak ta szabla. I ta szabla, proszę Państwa, jest stosowana, używana oczywiście wśród innych typów szabel do końca istnienia dawnej Rzeczypospolitej. Bo, proszę Państwa, jeszcze w czasie wojny, pamiętam, jak pisałem swojego drugiego e-booka o brygadach Kawalerii Narodowej w czasie wojny z Rosją 1792-1794, część, proszę Państwa, polskiej szlachty jeszcze używała właśnie też jak najbardziej ordynek, bo jest mowa o tym, że przywieziono polskim żołnierzom podczas kampanii w roku 1792 szlachta podarowała żołnierzom część swoich szabel, część właśnie też ordynek. Ale proszę Państwa, druga szabla z kolei, która też jest coraz bardziej popularna w ówczesnej Rzeczypospolitej, to oczywiście karabelka. I właśnie takie karabelki od połowy XVII wieku najprawdopodobniej w typach mocno tureckich przychodzą do Polski właśnie w połowie XVII wieku. Z czasem ta karabela, zupełnie tak jak inne polskie szable, się czysto polonizuje, prawda? Bo te ordynki, proszę Państwa, na przykład tatarskie, one na początku przychodzą z różnego rodzaju głowniami, bym powiedział, na których można znaleźć po prostu napisy koraniczne, różnego rodzaju dedykacje islamskie. Natomiast tutaj później ta szabla się totalnie polonizuje i taka ordynka w zasadzie już robiona tutaj w Polsce na miejscu, oczywiście takich znaków na głowniach nie ma i te głownie też już są w typach już coraz bardziej polskich. I tak samo, proszę Państwa, działo się z karabelami. Na początku te karabele są mocno orientalne. Z czasem w drugiej połowie XVII wieku i pod koniec XVII wieku oczywiście są już do Polski, są już robione tutaj w Polsce, ale bezsprzecznie karabela jest szablą pochodzenia tureckiego, natomiast później zostaje w pełni w Polsce unarodowiona i zadomowiła się na tyle w Polsce i w zasadzie później ta szabla traci w jakimś sensie te taki orientalny kształt, nie ma już tego, bym powiedział, tego czysto tureckiego zdobnictwa i ona już nabiera cech typowo polskich. Także proszę Państwa, często mówi się o tym, że to właśnie dopiero w czasach Sobieskiego następuje totalna orientalizacja uzbrojenia, orientalizacja szabel. Proszę Państwa, jest to moim zdaniem lekkie nieporozumienie. Owszem, w czasach Sobieskiego też ta orientalizacja polskiego uzbrojenia następuje, ale już w połowie XVII wieku, jak nam pisze Wacław Potocki, następuje mocna orientalizacja też polskich szabel, bo właśnie mowa jest o karabelkach i czeczugach, które w połowie XVII wieku przyszły do Polski i już w tej Polsce do końca istnienia Rzeczypospolitej Szlacheckiej istniały. Dobrze, proszę Państwa, na dziś to może tyle. Jakby ktoś z Państwa był zainteresowany zakupem kutych i hartowanych szabel, proszę do mnie pisać na polskiszablotluk@gmail.com. Ja życzę wszystkim miłego weekendu. Kłaniam się i pozdrawiam.